Cześć, witam wszystkich. To jest pucharek Druga śmierć. Polega on na tym, żeby zabić w otchłani wygnanego ducha. I teraz tak, pokazuję Wam na mapce miejscówce, to jest zadanie poboczne, przypadek nawiedzenia, to już po głównej misji w tym rejonie, czyli Żyzne Pola. Jak widzicie na mapce Wam pokazuję miejsce, gdzie możecie się przenieść, to jest ognisko i będziemy lecieć do tego miejsca, gdzie wskazałem na mapce. Zrobimy tą całą misję, ja już tutaj pokazuję samo, sam moment, jak wygnam Lucy Barrow, bo ją musicie wygnać i przez taką krótką animację to zrobimy. Także pamiętajcie o tym, że ją musimy wygnać, nikogo innego. I teraz Wam przeniesiemy się już na mapkę z powrotem. To jest to miejsce, gdzie zaczynaliśmy. Pokazywałem Wam, teraz się przeniesiemy do następnego miejsca, mała jaskinia, i tam będziemy szli do wyłomu otchłani. Jest on trochę poniżej, taki zaznaczony czerwoną poświatą. Wyłom w otchłani, pamiętajcie. Tu już Wam pokazuję miejsce, do którego się przeniosłem. Wyjdziemy stąd, pokażę Wam jeszcze na raz, raz na mapce, gdzie jesteśmy. Poniżej zobaczymy też wyłom otchłani. Na pewno będziecie mieli już go zrobione i już, jak już Wam to pokażę, teraz już jesteśmy w otchłani samej i będziemy zabijać właśnie tą Lucy. Ona się tu zaraz nam pokaże. Widzicie, ona ma taki okrąg poniżej i po prostu musimy ją tutaj zabić. I tak to wygląda w praktyce. Jak ją zabijemy, zabijamy wszystkie inne spektra tutaj w tej otchłani i na samym końcu, jak już tego tutaj gościa pokonamy, wpadnie nam pucharek. Jeszcze raz przypomnę, Żyzne Pola, robimy tam zadanie, które Wam wskazałem na mapie na samym początku mapki. Dajemy wyrok na Lucy, wygnamy ją, wchodzimy do otchłani i Lucy nam się pokaże i ją zabijamy. I na tym to polega.
Poor Lucy.
Także pamiętajcie o tym, żeby sobie to zrobić.
So much potential. Ruined by stubborn pride.
Mam nadzieję, że Wam się przyda i podoba. Do usłyszenia, hej.